Witam Was serdecznie dzisiaj. Akurat jestem na sportowo, bo jestem z moimi dziećmi na biegach z przeszkodami, ale korzystając z chwili, jak oni tam biegną, to chciałam nagrać dla Was filmik. I tak właśnie mi się nasunęło, że fajnie będzie powiedzieć, jak to jest faktycznie z tymi rolami, jak się rolę dostaje albo jak się jej nie dostanie. Ja na przykład powiem Wam taki prosty przykład. Jeżeli idziecie na casting i nie dostaniecie jakiejś roli, to wcale się tym nie przejmujcie. Widocznie to nie jest rola dla Was, tak? Dla Was jest coś innego. Ja miałam taki przykład, taki prosty przykład Wam powiem. Dostałam w którymś sezonie Lombardu, Lombard życie pod zastaw, dostałam rolę policjantki. Dziewczyna, która robiła obsadę dla tego serialu, wysłała moją propozycję, propozycję mojej osoby do produkcji. Produkcja mnie zaakceptowała. No i dostałam rolę policjantki jako stałej obsady. Tam ci policjanci nie mają może bardzo dużej tej roli, no ale zawsze są, prawda? Przy różnych sytuacjach, sprawach. Grałam cały sezon. To były takie, no, dwie, trzy sceny dziennie, jak akurat y, miałam być na planie, więc to nie był jakiś taki wątek typowo policji, policjantki, ale byłam. Kiedyś rozmawiałam z panią producent, powiedziała, że generalnie chciałaby, żeby te wątki tych policjantów też się rozwijały. No takie tam chodziły pogłoski. Mówię, no fajnie. Jeden sezon się skończył, kolejny sezon się zaczyna. No i ja dostaję informację, dzwonię do agencji, która mnie obstawiają, mówię, dobra, to kiedy zaczynamy i ten. A teraz akurat już w tym momencie obstawiał inny człowiek do, do Lombardu. Mówi do mnie, no Iza, przykro mi, ale wszystko super fajnie. Wysyłam propozycje wasze, właśnie wasze, was, policjantów, kto ma grać. No i wszystko tak, ten może, ten może, tam wiesz, ym, tak to wygląda. No a Izabela Maciuszek? No, ona jest zbyt wyrazista na policjantkę. No słuchajcie, kurczę. No i ściągnęli mnie z obsady. Miał się wątek rozwinąć. <laughs> No i ściągnęli mnie. No i co? Załamać się? No już fajnie, nie? Wstała obsada i ten... Nie, ja się po prostu nie załamałam, tylko wiecie, co sobie pomyślałam? Lepiej być wyrazistym w tym zawodzie, niż być nijakim. Także, kochani, nic nie dzieje się bez przyczyny. Nie to, to będzie coś innego dla mnie. A może akurat kiedyś sobie przypomnę, że a, może jednak wrócimy z tą osobą i damy jej jakiś wątek większy, prawda? Bo jest wyrazista i może coś fajnego, nowego wnieść do serialu. Także w ogóle się takimi rzeczami nie przejmować. Jeżeli nawet gdzieś jesteście, a was usuną, czy, czy was do czegoś nie obsadzą, nie. Bądźcie sobą. Ja akurat sama wiem, że jestem osobą wyrazistą, jestem widoczna i taka jestem, i taka chcę być. Każdy jakiś jest. Lepiej być jakimś niż nijakim.